Dla wszystkich Polaków mieszkających w Polsce i za granicą. Diana pokaże Wam, jak zrobić nową zupę. Fajną. Jaką zupę, Diana?
Bigos zupa.
No, bigos zupa. Część pierwsza.
Teraz mi kroję ziemniaki.
No, teraz kroimy ziemniaki. W międzyczasie Diana wrzuciła tutaj co?
Buliona.
Buliona. I ziemniaki gotują się z bulionem. Ziemniaki są miękkie. I teraz najważniejsza część.
Bigos.
<laughs> Bigos.
Bigos.
Trzeba włożyć słoik bigosu. Może być domowy, może być pudliszki do zupy. No i mamy prawie gotową zupę. Jeszcze jeden secret składnik będzie. No super. Kucharka wyszła wyrzucić śmieci. My tu podglądamy. Zupa musi się zagotować. Teraz secret składnik,
Lemon. Enough.
żeby zupa była bardziej kwaśna.
Zupa ready.
Zupa ready. Super. Można do zupy dodać śmietanę.
Śmietana, British śmietana.
British śmietana. No i co teraz, Diana?
Smacznego?
Je!
A, smacznego!
No, smacznego!
No, smacznego.